Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak pikuję seler. Także e, zapraszam. E, to jest dosyć łatwy proces i możemy sobie całkiem, całkiem fajną rozsadę selera wyhodować. Zachęcam wszystkich. E, prosto i łatwo. Także mm, ja tutaj już mam w mojej rozsadowni, jak ja to nazywam, proszę bardzo, mam gotowy seler. Tutaj wysiałem sobie po prostu nasionka do takiej wielodoniczki. Postawiłem pod lampami. Pilnowałem, aby tylko były dobrze e, zroszone wodą. I proszę bardzo, jaki mamy już ładny seler. Także już mamy seler. Widzicie, ja tutaj dałem kilkanaście, kilkadziesiąt nasionek, nawet chyba z trzydzieści czterdzieści nasionek. I zobaczcie, jak one ładnie mi mm, wykiełkowały i ładnie rosną. Teraz po prostu to wyjmę i będę pojedynczo te najładniejsze siewki pikował. A teraz tak, powiem Wam, jaką ziemię używam, więc już do pikowania, czy na przykład papryk, czy, czy mm, tak jak tutaj selerów, czy, czy innych warzyw, nie używam bezpośrednio ziemi takiej typowo do, do startowania nasion, do kiełkowania nasion, a taką w większych paczkach to już jest gotowa, na, gotowa ziemia doniczkowa i do tego, do tej ziemi dosypuję po prostu perlitu, dwie trzy garście i ta gotowa ziemia ma jakiś tam często nawóz, um, odrobinę nawozu, które, które będą, który będzie dokarmiał tę naszą rozsadę selera, ale ja, ja mówię po tygodniu, jak widzę, że słabo rośnie ta rozsada, to jeszcze troszeczkę troszeczkę dodaję takiego nawozu w płynie. Proszę bardzo, to jest taki, to jest dobry, dobry nawóz w płynie, to dosłownie jedną łyżeczkę na litr wody rozrabiam. Ten nawóz jest dobry i tyle, że on <clears throat> ma dużo, właśnie nie ma dużo azotu, czyli, czyli rozwija, ma więcej potasu i fosforu, a ma mało azotu, czyli rozwija system korzeniowy lepiej, a ta nasza rozsada nie idzie w liście, tak? Nie jest zbyt duża, tylko ma po prostu system korzeniowy dobry i o to chyba tylko chodzi, tak? Żeby po prostu wyhodować, wyhodować rozsadę, żeby miała bardzo dobry system korzeniowy, a gdy ją już wsadzimy do naszego ogrodu, wtedy będzie już mogła iść sobie w liście więcej, tak? Więc zaczynamy. Proszę bardzo, ja tu nasypię sobie trochę tej ziemi i, i trochę perlitu. Tutaj mam takie wielodoniczki.
Proszę bardzo, plastikowe, można chyba w ogrodniczych kupić, czy gdzieś tam online. Tu mam sześć i sześć, dwanaście selerów. No, może zrobię dwadzieścia cztery, dwie takie doniczki, dwadzieścia cztery selery, to już nadto wystarczy dla nas na zimę. A jeżeli coś zostanie, to po prostu podzielę się z sąsiadami, którzy akurat mam też takich sąsiadów. Sąsiada jednego właściwie, który uprawia, ma jakiś ogródek, także, także się podzielę z nimi, jak mi coś zostanie. No to bierzemy się za robotę. Proszę bardzo, także już mamy ziemię przygotowaną z perlitem. I teraz, widzicie, ja nawet jej nie zwilżam, jak, jak nasiona byście chcieli wysiewać, to dobrze troszeczkę to zwilżyć, nie za dużo, ale to mówię, wtedy ziemia do nasion. A teraz ja nawet jej nie zwilżam, tylko po prostu dobrze napełniam. I co jest ważne, dosyć dobrze, dosyć dobrze ubijamy to, tak? Także ubijam dosyć dobrze ziemię w tych wielodoniczkach palcami i dosypuję. O. Czyli proszę bardzo, i tak robimy dwie. To będzie dwadzieścia cztery razem te cele, tak? No i teraz przystępujemy do wysadzania naszego selera. Także wyciągamy, tutaj mam pora trochę i on sobie rośnie koło tego selera, ale wyciągam, proszę bardzo, ten seler z bryłą korzeniową razem. O. O, specjalnie się z tym nie szczypię. Także już mamy to. Proszę bardzo, jaka ładna bryła korzeniowa. To jest nasz seler. I po prostu tutaj trochę zrobimy bałaganu. Widzicie, ile tu jest tych siewek, aż za dużo. Możecie mieć kilkadziesiąt, kilkaset porów. I wybieram ładniejsze, ładniejsze takie siewki. Ładne z korzeniami. Proszę zobaczyć. Takie siewki wybieram. Wybieram i mam tutaj takie, taki mały przyrząd. O, możecie to ołówkiem zrobić na przykład. Robię otwór po prostu w tej wielodoniczce i nie patyczkuję się specjalnie, dosyć nawet tak w miarę do tego pierwszego liścia. O, bo tu jest, pamiętajcie, że tu jest ten wzrost, poniżej będzie korzeń, także do pierwszego liścia. O, nie wyszło. Większy otwór trochę. O, do pierwszego liścia śmiało.
Śmiało ten seler pikuje. I tak, i tak robię z po prostu wszystkimi. Także rozrywam tą bryłę. O, takie ładniejsze, to takie malutkie. One też by się przyjęły nawet, ale zobaczcie, jaką ma już ładny system korzeniowy. Teraz dalej robię otwór. O, delikatnie przysypuję. O, muszę tego poprawić. No, tego jeszcze raz, widzicie? No jeszcze. To jest jak dosyć duże te siewki są, także lepiej mniejsze może trochę siewki jak są, to lepiej je o, po prostu mniejsze zrobić, ale już jest dobrze. Już on już się przyjmie bez problemu. I teraz robimy następny. Oczywiście o, nawet taki mniejszy. Że on spokojnie się przyjmie, nie ma problemu. System korzeniowy ładny już ma. Ma ładny system korzeniowy. Także on bez problemu będzie się nam przyjmował tutaj. I po prostu wybieram sobie te ładniejsze. No, rozdzielam delikatnie. Znaczy ja tam nawet, nawet mówię, nie, nie musicie się bardzo z tym tak, to się mówi, rozczulać, bo jak one, aby miały tylko w miarę taki system korzeniowy. Ten do wyrzucenia, ten wyrzucę. Tu mam takie ładne w kubkach. Może trochę jest dobrze je, zanim wyjmie, wyjmiecie je właśnie razem, wszystkie takie zbite, troszeczkę je przesuszyć, wtedy będą, wtedy będą lepiej się rozłączać. Proszę bardzo, następną mam i następną przepikowuję. Każda ma swoje pojedyncze tutaj, prawda, cele. I tak robimy ze wszystkimi. No i mamy popikowane. Także dwadzieścia cztery mi starczą. Nie mam takiego dużego ogrodu, czyli no i to powinno być wystarczające. Proszę zobaczyć, ile jeszcze ich zostało, ale to wszystko, to wszystko będzie po prostu na kompost pójdzie. No. Zawsze w tej paczce jest tyle także ziaren.
Łączę seler. I teraz co? Teraz podlewamy to i teraz nie podlewam tego z góry, tylko po prostu wyciągam, widzicie, mam tu takie miseczki, te wielodoniczki mają oczywiście one otwory. Proszę bardzo, one mają tu otwory na dole, czyli wodę, wodę wlewam tak jedną czwartą tutaj do tej, do tego pojemnika. Proszę bardzo, i one same i one same wodę po prostu będą sobie pobierać. I wkładamy oczywiście tutaj pod lampy, żeby im było ciepło, no i żeby dużo światła dostawały. Także przypominam, następną weźmiemy teraz. Przypominam, lampy mam włączone czternaście, nawet do szesnastu, jak tak na początku, ale mi się wydaje, że tak czternaście powinno starczyć, czternaście godzin na dobę. Obojętnie jaki czas, ja to wieczorem robię, czyli ustawiam przez całą noc się, przez całą noc te lampy się tutaj, prawda, świecą. Później mam taki czasownik na prąd i ono się samoczynnie, o, proszę bardzo. I tutaj, proszę bardzo, ładnie sobie selery już rosną. A tutaj mam cebulę i por. Tutaj zobaczcie już wykiełkowały ostre papryczki. Habanada, to jest habanero, które jest słodkie, nie ma w ogóle ostrości. Tu mam habanero czekoladowe i miałem Big Thai, to jest chili, ale nie wykiełkowało. No i tu mam bardzo ostrą ta papryczka, to jest Lemon Starburst, to jest takiego youtubera, on jest specem od papryk, tutaj w Stanach robi. No i krzyżówki papier, papryk bardzo ostrych i, i, i to jest bardzo ładna papryka, żółta, bardzo ostra. Krzyżówka około miliona Scoville, także na sosy będzie i do ozdoby. Także tutaj moja rozsadownia, tutaj jest ta półka pierwsza, gdzie typowo od razu takie malutkie mam, gdy kiełkują. A tutaj proszę bardzo, mam półeczkę niżej, gdzie już sobie wcześniej już w tych większych kubkach rozsady sobie rosną. Także zapraszam wszystkich do robienia rozsad. Czas najwyższy już zaczyna.
No i minęło kilka dni, jak przepikowałem tego selera, także zobaczcie, jak on teraz ładnie się przyjął. Przy przepikowaniu widzieliście sami, że trochę klapnięty był, jak te siewki wybierałem. A teraz wystarczyło kilka dni pod lampami. Tutaj dostał trochę światła, oczywiście wodę wlałem trochę tutaj, żeby to trzeba pilnować, żeby miał mokro. Ja wodę zawsze wlewam tutaj do tego pudełka i po prostu on od spodu sobie tą wodę pije, pobiera. Także zawsze jest lepsza to metoda, aniżeli podlewać z góry bezpośrednio, ale z góry też możecie jakąś małą koneweczką czy spryskiwaczem takim małym. Także zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Zachęcam wszystkich do robienia własnego selera. Czyli właściwie wszystkie selerki się przyjęły. Także one są dość odporne. Także tutaj mam dwadzieścia cztery sztuki. Wystarczająco na, na ogródek jak dla mnie. Że zachęcam wszystkich do zrobienia. Bardzo prosto się robi taką rozsadę. No i spora oszczędność, tak? Bo paczka kosztuje tam dwa złote, nasion, troszeczkę ziemi, a, a zobaczcie, ile musicie za sadzonki. Nie wiem, ile tam kosztują sadzonki, no ale jak będziecie potrzebować ze sto sadzonek czy dwieście, no to już zapłacicie, a z paczki to wam wyjdzie le-, lekko te dwieście, e, powiedzmy selerów, także. No i przede wszystkim możecie odmiany sobie, jakie macie ochotę wysiewać selera, także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej.